Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym tutorialu. Dzisiaj zrobimy sobie taki tutorialek i wykonamy w nim tego typu plakietkę, znaczek. Skąd ten pomysł się wziął? Otóż no jedna z osób prosiła mnie o wykonanie, pokazanie, jak zrobić coś takiego, więc to jest właśnie moja odpowiedź na tą prośbę. Przy okazji też chcę wspomnieć o tym, że komentarze, jakie piszecie na YouTube, niestety w tej chwili ja praktycznie tych komentarzy nie widzę, bo YouTube zmieniło w ogóle funkcjonalność i te komentarze po prostu już w mojej skrzynce odbiorczej się nie pojawiają. Jest komunikat, że one niby na Google Plus się pojawiają, ale ja ich po prostu nie mam. Także żebyście wiedzieli, że jeśli nie odpowiadam na te komentarze czy jakieś zapytania, no to nie jest to z mojej niechęci, tylko po prostu z tego, że ja ich po prostu nie dostaję. Mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni i coś Google z tym zrobi. Natomiast chcę Wam pokazać miejsce, gdzie możecie wpisywać pytania swoje, bądź właśnie pomysły na nowe tutoriale. To jest moja strona i tutaj forum. Później, o, może pokażę tak. Jest forum. Tu są pytania odnośnie samego Illustratora i właśnie takie techniczne pytania. Natomiast tu w dziale tutoriale jest taki dział wasze pomysły na nowe tutoriale. Jeśli tu wpiszecie jakiś pomysł, to postaram się go zrealizować. Kilka już z pomysłów, które tutaj niektórzy z Was wpisywali, zostało zrealizowanych, także nie rzucam słów na wiatr. Ok, więc zacznijmy nasz projekt. Znalazłem sobie w internecie coś takiego. O. A tak przeglądając obrazki różne, właśnie natknąłem się na tego typu plakietkę i pomyślałem, że właśnie ją zrobimy sobie. Także tu będziemy sobie z niej ewentualnie może kolory brali próbnikiem, choć tak naprawdę to przecież można też zupełnie zrobić tą plakietkę po swojemu. No ale okej. Teraz tak, dajmy tą tutaj na bok i zaraz będziemy sobie robić od nowa to wszystko. Chcę Wam jeszcze powiedzieć, że jak widzicie tutaj robię ten dokument, ten projekt w przestrzeni kolorów CMYK, dlatego że zakładam, że będzie to przeznaczone do druku w drukarni. Powiedzmy, no takie sobie założenie zrobiłem. Dobra, jeśli robicie takie coś tylko i wyłącznie na ekran, no to wtedy RGB.
Zacznijmy od zdjęcia. Znalazłem sobie zdjęcie Armstronga w internecie. Oczywiście przez funkcję Place to zdjęcie wklejamy do Illustratora. Ja sobie znalazłem taką głowę. O, od razu mówię, że do wektoryzacji im większe zdjęcie, tym lepsze, bo więcej szczegółów i lepiej to wyjdzie po prostu. Jedyną rzecz, jaką zrobiłem, to... Aha, ja chyba tą głowę jednak wyciąłem gdzieś tam z jakiegoś zdjęcia. Natomiast podkręciłem w Photoshopie troszkę kontrast. To jest jedyna rzecz, jaką zrobiłem. Tak naprawdę niekoniecznie musicie to robić, ale jak się to zrobi, to zazwyczaj lepiej to trasowanie wychodzi. Mając zaznaczone to zdjęcie, tutaj mamy coś takiego jak Image Trace. Klikamy. Teraz Illustrator sobie policzy. I właściwie tak <laughs> naprawdę to już to zrobił. No ale tak dla przyzwoitości to jeszcze coś tutaj zmienimy. Otwieramy tą paletę Image Trace. To jest właśnie to, tu. Tutaj Advanced, dajemy zaawansowane funkcje. I tutaj tak naprawdę jedyną rzeczą, jaką bym troszkę zmienił, to tutaj, gdzie jest noise, to tym suwakiem, o, troszkę po prostu zmniejszam ilość tych detali, jakby je troszeczkę wygładzam. I tak naprawdę to wszystko. Aha, sorry. Jeszcze zaznaczamy Ignore Whites, czyli żeby białe przestrzenie były przeźroczyste. OK. O, już nam to zrobił, widzicie? Już przez te otwory jak gdyby przebija obraz spod spodu. I teraz właściwie to możemy sobie już zamknąć. Naciskamy przycisk Expand i praktycznie mamy już zwektoryzowanego Armstronga, ale dajmy go tu sobie na bok, bo jeszcze Wam chcę coś pokazać. Pierwsza rzecz to białą strzałką pozbywamy się takim przeciągnięciem, selektujemy samą tą ramkę dookoła. Delete. Ale to jeszcze nie wszystko. Ponieważ tu jest więcej obiektów, niż nam się wydaje, a no ja lubię zawsze, żeby wektor był naprawdę tylko to, co niezbędne, czyli śmieci wyrzucamy zawsze. Więc zrobimy tak. Bierzemy sobie strzałkę do zaznaczania w grupie. Klikamy w ten ciemny obszar. Teraz zrobimy takie coś, że ponieważ tu jeszcze parę jest takich elementów, widzicie, niezaznaczonych, żeby zaznaczyć wszystko, robimy z menu Select funkcję Sum Fill Color, czyli zaznaczaj wszystkie obiekty tego samego koloru. Teraz one zostały zaznaczone i teraz właściwie przeciągam je sobie na bok.
Pozornie nic się nie zmieniło, ale teraz zobaczcie, jeżeli tu przeciągnę, to tu mam znowu obiekty, które przedtem byłyby tymi białymi wypełnieniami bądź jeszcze jakimiś obrysami, które są zupełnie niepotrzebne w tym momencie. Czyli to delete i praktycznie można powiedzieć mamy elegancko czysty wektor, w którym dokonamy sobie jeszcze jednej korekty, bo na przykład nie podoba mi się tutaj, to jest niepotrzebne zupełnie, tak jakby on miał taką kwadratową brodę. Bierzemy narzędzie po prostu gumka do mazania. Ten obiekt ma być zaznaczony. Możemy nawiasem kwadratowym zwiększyć jak gdyby wielkość tej gumki i załóżmy, wygładzimy sobie tą brodę o mniej więcej tak. A myślę, że nie ma co się tu przejmować też za dużo, bo to będzie bardzo zmniejszone. O! I już mamy głowę przygotowaną. Możemy sobie ją też zeskalować. Później już ją umieścimy w naszym konkretnym znaczku. Dobra. Teraz zrobimy sobie te wszystkie kółeczka. Tutaj Wam też chcę pokazać pewną nowość, której nie pokazywałem, a którą warto znać. Czyli na przykład rysujemy sobie pierwsze kółko, prawda? Próbnikiem stąd bierzemy kolor. Jeśli chcemy, to powiedzmy odwzorować bardzo podobnie. No i teraz zobaczmy. To kółeczko tutaj ma dwa obrysy. Ciemny, a na zewnątrz jasny. Zaraz pokażę Wam, jak to zrobić najfajniej, tylko na razie jeszcze skopiujemy sobie to kółko czerwone pod spodem. Stworzymy. Zaznaczając to koło, klikamy Enter. Tutaj wszystkie wartości ustawiamy na 0 i nie dajemy OK, tylko copy, czyli skopiowaliśmy ten okrąg i on w tej chwili występuje dwa razy. Teraz bez ruszania niczego i bez odznaczania, klawisz E, skalujemy sobie powiedzmy to. Próbnikiem bierzemy ten kolor i jeszcze obiekt arrange dajemy pod spód i widzimy, że mamy już ten drugi, prawda? Okrąg. Jeszcze go możemy trochę powiększyć. To później dopasujemy jeszcze. Ok. Teraz zajmiemy się tym podwójnym obrysem. Czyli tak, załóżmy, że najpierw dajemy normalnie brązowy obrys, powiedzmy 2 punkty. Grubość, tak?
Jak teraz zrobić, żeby na zewnątrz był jeszcze jeden obrys? Oczywiście można to robić na różne sposoby. Można po prostu skopiować kolejne kółko, które będzie troszkę większe pod spodem i to załatwi sprawę. No ale ja chcę Wam pokazać taki inny sposób, który jest bardzo fajny i w sumie nie znałem go wcześniej. Nawet nie wiem, od której wersji Illustratora on już jest, ale wydaje mi się, że chyba od jednak niedawna. Jeśli zaznaczymy ten obiekt i wejdziemy tutaj w taką paletę Appearance, panel właściwie Appearance, to tutaj mamy takie jakby no wszystkie atrybuty tego obiektu, który zaznaczyliśmy. Czyli widzimy tutaj wypełnienie, jakie jest, obrys. Gdyby były zastosowane efekty, to one też tu będą pokazane. A co najważniejsze, będą ciągle w edycji. Natomiast my zrobimy sobie takie coś tu na dole. Zobaczcie, są ikonki i jest ikonka, że można dodać nowy obrys. Czyli klikamy. Zobaczcie, mamy tu już dwa razy obrys. Przy czym ten obrys jest identyczny, więc nie widzimy różnicy. Ten, który jest na samej górze, zmieniamy sobie na biały. Widzicie? I dajmy mu tak o grubość, załóżmy 4 punkty. Aha, musimy go dać po prostu poniżej tego, czyli ten, który jest grubszy, musi być poniżej tego obrysu, który jest cieńszy. No to jest logiczne. Czyli łapiemy go za to pole i przeciągamy o tutaj. Zobaczcie, już mamy dwa obrysy w jednym obiekcie tak naprawdę. Ale jeszcze to musimy troszkę dopracować, czyli pierwsza sprawa. Obrys brązowy. Klikamy teraz tutaj na ten napis stroke. Dajemy mu ułożenie wewnątrz obiektu, czyli inside. Widzicie, tu się nam to zmieniło. Natomiast klikamy też na tym białym i dajemy mu, no czy moglibyśmy też tak zostawić, no ale powiedzmy dajemy mu outside i teraz już wartość 2 punkty. O. I mamy za jednym pociągnięciem, słuchajcie, zrobione po prostu dwa obrysy. A to jest ciągle jeden obiekt. Jeśli włączymy siatkę, zobaczcie, mamy tylko dwa, znaczy to właściwie to jest jako jedno kółko, a ono ma dwa obrysy. I to jest fajne. Tu można naprawdę ciekawe rzeczy robić. To samo zrobimy sobie z tym dolnym, czyli jeszcze raz tą opcję zróbmy. Najpierw dajemy taki ciemnobrązowy, dwa punkty, teraz dajmy kolejny obrys. O, i teraz już będziemy robić od razu na tym dolnym. Też dajemy mu biały. A nie, tu było odwrotnie, przepraszam. Zobaczmy. Nie, dobrze.
Tak. A nie, właśnie, tutaj jest ten biały jest wewnątrz. Dobrze, czyli o tak zróbmy. Biały mamy wewnątrz, a na zewnątrz robimy brązowy, który będzie grubszy i będzie na zewnątrz. O, proszę bardzo. A ten biały dajmy jeszcze inside. O. Tak? Coś takiego mniej więcej mamy. O, proporcje mogą być. Mamy już nasze kółeczka. Aha, tu jest jeszcze jedno takie kółko, które będzie po prostu taką obwódką na zewnątrz, a to możemy sobie je po prostu najnormalniej narysować. Bez obrysu, z kolorem tym. Tu warto próbnikiem czasami kilka razy kliknąć, bo zobaczcie, jak zbliżę tą bitmapę, to ona ma naprawdę mnóstwo tu kolorów i trzeba jednak wybrać taki najbardziej czysty kolor, więc kilka kliknięć i zobaczenie, że ten kolor jest ok, załatwi sprawę. Teraz dajmy to na sam dół. Przeciągnijmy po wszystkim, wyrównajmy. No i dobra, mamy już jakby tą bazę naszego znaczka. Tutaj chyba jednak, z tego co widzę, to ta linia wewnątrz jest grubsza, więc tak też zróbmy. W tym okręgu to, co jest brązowe, dajmy na 3 punkty. O! Ale zobaczcie też, jaka jest wygoda, jak się zrobi w ten sposób, że tak naprawdę wszystko mamy ciągle w edycji i to jest bardzo fajne. No tu chyba troszkę całość w ogóle zwiększymy. No dobra, teraz może sobie wstawimy już głowę Armstronga. Ja ją chcę mieć w kolorze takim jakby ciemnego brązu, żeby ten znaczek był w jakiś tam, powiedzmy, w odcieniu kolorystycznym, żeby to nie wszystko było z innej bajki. Ta głowa jest pod spodem, więc skrótem klawiaturowym ją daję do góry. Ctrl Shift nawias kwadratowy. Teraz sobie ją dopasujmy. No załóżmy na razie, zostawmy coś takiego. I teraz przyszedł czas na dodanie napisów. No nie jest to jakaś trudna sprawa, aczkolwiek też nie taka do końca prosta. Napisy są oczywiście rozłożone po okręgach, jak widać, czyli musimy sobie te okręgi narysować najpierw. Tutaj też myślę, że tą głowę i ten okrąg już możemy zgrupować Ctrl G, żeby one nam się już tutaj nie przemieszczały względem siebie. Natomiast po prostu narysujmy sobie jakieś kolejne kółko. Obojętnie jakie narysujemy. Dajmy mu po prostu jakiś charakterystyczny kolor, na przykład jasno-żółty obrysu, żebyśmy je ciągle widzieli. Teraz możemy znowu jakby zaznaczyć całość i znowu O, wyrównać, żeby to kółko było idealnie też wycentrowane. Teraz zajmijmy się już tym kółeczkiem, czyli o, zróbmy je mniej więcej gdzieś w tej odległości. I teraz jeśli już je mamy, to od razu wykorzystamy je dalej, czyli Enter, kopia bez przesunięcia, powiększamy je mniej więcej tak i jeszcze raz Enter, tylko musi być narzędzie czarna strzałka wybrana, to jest warunek. Enter, znowu jeszcze jedna kopia, skalowanie i powiedzmy coś takiego. O. Później też możemy to jeszcze sobie korygować. Dobra, mamy te wszystkie kółeczka już przygotowane. Teraz piszecie sobie już konkretne napisy. Ja już je mam tu przygotowane. Zrobimy najpierw ten wewnętrzny. Ambassador of Jazz, czyli użyłem tu akurat w tym wypadku czcionki stencil. Możecie użyć jakiej tam sobie chcecie. Kopiujecie to po prostu najnormalniej. Ctrl C. I teraz wybieracie tą opcję stąd. Mamy taki dziwny kursor. Teraz musimy kliknąć w konkretną ścieżkę, na której chcemy to osadzić ten napis. Klikamy. Teraz nieważne, gdzie ten kursor tak naprawdę się znajduje. Wklejamy Ctrl V. Wyszło nam to u góry, prawda? Ale nie przejmujemy się tym. Wybieramy białą strzałkę, czyli narzędzie do selekcji bezpośredniej. I tu pojawiły się nam takie różne dziwne znaczniki. Ja to wszystko powiększę, żebyśmy to lepiej widzieli. O! Tu mamy różne bardzo dziwne znaczniki. No tu przyznam, że w Illustratorze no, to jest troszkę tak zrobione, <laughs> że trzeba się trochę domyślać. Ale o co chodzi? Tu bardzo ostrożnie musimy postępować, czyli musimy tak najechać kursorem, że kursor nam się zmienia i widzimy, że już będziemy selektować ten znacznik. Zobaczmy, co się tu dzieje. Ten znacznik odpowiada jeden za jedną stronę napisu, ten za drugą, a ten za środek napisu. Teraz zrobimy tak, że złapiemy za ten znacznik i przemieścimy napis. Zobaczcie, o, i to właśnie tak się dzieje, że to nam wszystko tak lata, no ale powiedzmy, że ostrożnie, o, przemieszczamy ten napis powiedzmy tu. Teraz łapiemy za ten środkowy znacznik. Jeszcze go sobie troszkę możemy doprecyzować. No właśnie, to jest to. Bierzemy o coś takiego. To są tak jakby ograniczniki, zauważcie.
ograniczniki tego napisu, czyli na przykład chcę, żeby on nie wychodził poza tą połowę koła, no to obydwa te ograniczniki ustawiam w ten sposób i naturalnie ten napis mi się tu ładnie wyśrodkował. Gdybym chciał edytować samą czcionkę w tej chwili i wielkość jej, to po prostu klikam dwa razy i już mogę zaznaczać to wszystko i tu mam już normalne, całą pełną edycję, tak jak zwykle, tekstu. Czyli możemy wielkość zmieniać. O, proszę bardzo, nie? Dajmy 18. Możemy tu interlinię na przykład dać 100. Wtedy, nie interlinię, tylko kerning, przepraszam, odstępy między literami. Ale zauważyliście teraz, że ten napis nam się uciął, ponieważ ograniczniki są tylko do połowy, a on zajmuje więcej miejsca, więc Ctrl Z, zostawiamy to tak. Odznaczamy całość, no i ten napis mamy zrobiony, prawda? Teraz zajmiemy się kolejnymi napisami. Skopiujemy sobie imię, Ctrl C. Przechodzimy do tej ścieżki i umieścimy ten napis tutaj na tej ścieżce, na tym okręgu. Czyli wybieramy ikonka umieszczanie tekstu na ścieżce. O, aż się podświetli. Klik, Ctrl V. Oczywiście zawsze mi się to wkleja tak, jakbym nie chciał, <clears throat> no ale trudno. Teraz zobaczmy z tymi znacznikami. Widzicie, musimy te znaczniki po prostu tak przemieścić. <clears throat> Powiedzmy, chcemy tak i tutaj tak. Dwa razy klikamy na tym tekście i teraz możemy sobie tak zmienić mu kolor, no i wielkość. Jeszcze więcej. <clears throat> W taki sposób Wam pokażę. Zaznaczamy tutaj jakby tą wielkość i teraz strzałkami do góry na klawiaturze sobie dopasowujemy wielkość tak, żeby górna krawędź liter mniej więcej dotknęła do tego większego okręgu. No mniej więcej coś takiego. Ok. Możemy, może troszkę mniej. Możemy też... Aha, tu już jest interlinia, nie interlinia, tylko kerning na 125 ustawiony, czyli chodzi o tą odległość między literami. Zobaczcie, że jak dam na 0, to one się troszkę ścieśniły, a nam chodzi o to, żeby one były, no niech będzie 120, żeby one były troszkę dalej od siebie. Tak, mamy już ten napis. Zaznaczamy ten, Ctrl C.
I teraz tu umieszczamy. No, oczywiście jak zwykle. Dobra. I teraz przede wszystkim sobie te znaczniki tutaj przemieszczamy. Warto to robić tak ostrożnie, żeby się nie pogubić w tym. Teraz za ten środkowy znacznik przeciągamy to do wewnątrz, o, żeby ten napis był na wewnętrznej stronie. To możemy sobie dać tak. Oj, łatwo jest też niechcący zaznaczyć coś innego. Dobra. Podwójnym kliknięciem zaznaczam sam tekst, biały kolor i tu sobie lecimy też do góry. Na klawiaturze strzałkami. A powiedzmy, że tutaj nie będziemy aż tak dużej tej czcionki dawać. Mniej więcej coś takiego. O. No i praktycznie nasz znaczek jest gotowy. Aha, ja tu jeszcze takie gwiazdki sobie dorzuciłem. Gwiazdkę rysujemy w ten sposób, że wybieramy tutaj po prostu gwiazdkę. Przeciągamy sobie z shiftem, załóżmy, żeby proporcjonalnie ją zrobić. I tak naprawdę może być biała, może być żółta. To już jak tam sobie chcecie. O, teraz zrobię białe na przykład. I nasz znaczek jest gotowy. Aha, w związku z tymi gwiazdkami przypomniało mi się pytanie tej osoby, która prosiła mnie o ten tutorial, żeby pokazać, jak można takie gwiazdki rozłożyć równo po okręgu. Więc może zróbmy to tak. Gwiazdeczkę jedną sobie skopiujemy tu. Zróbmy tak. Jeśli chcemy taką gwiazdkę mieć po okręgu rozłożoną, no i załóżmy, że to jest ten okrąg, to teraz tak. Skopiujmy ją jeszcze raz, mniej więcej tak, żeby była w tej samej odległości. Tą, która jest na dole, obróćmy o 180 stopni. O, tu mamy taki wskaźnik, żeby to było symetrycznie. Teraz te dwie gwiazdki ze sobą grupujemy, środkujemy razem z tym okręgiem, żeby to wszystko było idealnie wycentrowane. Teraz zaznaczam sobie te zgrupowane dwie gwiazdki. Biorę narzędzie to Rotate Tool, dwa razy na nim klikam. Pokazuje się okienko. O, załóżmy, że 20 stopni już To powinno być dobrze. Tu preview pokazuje, o jaki fragment się obrócą te strzałki, te gwiazdki, przepraszam. Daję copy, czyli kopiuję, a nie przemieszczam. I teraz nie odznaczając niczego, klawisz Ctrl D kilkukrotnie naciskamy i patrzymy, jak nam się ładnie strzałki, <laughs> gwiazdki kopiują. Tak właśnie można rozłożyć bardzo równo, idealnie wręcz gwiazdki po okręgu. No to tak właściwie tyle. Można sobie zrobić flagę Unii Europejskiej na przykład. Ok, skończyliśmy nasz projekt. Mam nadzieję, że sobie też coś zrobicie fajnego. Może coś zupełnie innego, w innej kolorystyce. Ale tak naprawdę chodzi o to, że czegoś nowego się ciągle uczymy. Ctrl Y, sprawdzamy sobie siatkę. Widzicie, że jest no, po prostu minimum obiektów, bo ja wychodzę z założenia, że grafika wektorowa właśnie powinna być robiona w ten sposób, żeby było jak najmniej obiektów, oczywiście nie kosztem grafiki samej jakości, ale tyle, ile można, to trzeba to po prostu redukować, bo tak jest po prostu lepiej, czyściej i mniej problemów później w dalszych procesach przygotowania do druku, czy jakiś tam na przykład wycinania na ploterze. O właśnie, to jest najlepszy przykład. Wycinanie na ploterze. Plotery bardzo nie lubią skomplikowanych wektorów i trzeba wszystko maksymalnie upraszczać. Także dziękuję Wam za uwagę w tym tutorialu i zapraszam do następnego. No teraz te tutoriale troszkę rzadziej się będą ukazywały, bo mam troszkę innej pracy, ale jednak staram się je systematycznie umieszczać. Do zobaczenia i do usłyszenia.